W tym zadaniu na początek naszkicujemy wykres takiej funkcji składającej się z dwóch części. Żeby naszkicować pierwszą część tej funkcji, musimy zaznaczyć dwa punkty w układzie współrzędnych. Wybierzmy na przykład liczbę 0 i podstawmy ją w miejsce x. 0 dodać 2 to 2. Wybierzmy jedynkę, podstawmy ją w miejsce x. Otrzymamy 1 dodać 2, czyli 3. Pierwszy punkt zaznaczam tutaj, drugi punkt zaznaczam tutaj. O, takie dwa punkty mam, które należą do wykresu. Zobacz, tak on będzie wyglądał. Teraz znajdźmy prostą przechodzącą przez x równy minus 2. I zaznaczmy tą część wykresu, która jest położona po lewej stronie tej prostej. Tą część tylko zamalowujemy. Tutaj na końcu, z tego względu, że będzie taka dziura między wykresami, to tutaj na końcu zaznacz sobie kółeczko niezamalowane, ponieważ nie mamy tutaj dopuszczonej równości. Następnie naszkicujmy wykres funkcji przechodzący przez y równa się minus 2. Y równa się minus 2. I zaznaczmy tą część, która znajduje się po prawej stronie prostej przechodzącej przez x równa się minus 2. No akurat tak tutaj wyszło, że y równa się minus 2 i x równa się minus 2. Więc zamalowujemy tylko tą część. Tutaj jeszcze zaznaczmy kółeczko zamalowane, bo jest dopuszczona równość w tym miejscu. No i teraz tak jak czytamy w zadaniu, wykres funkcji g powstaje w taki sposób, że przesuwamy go o pewną liczbę jednostek i widzimy, że ten wykres ma przechodzić przez punkt o współrzędnych 0, 1. No więc jeżeli złapiemy na przykład za tą prostą, przesuniemy ją tak, aby przecinała punkt o współrzędnych 0, 1, to widzimy, że do tej wysokości mamy tą prostą przesunąć. To oznacza, że wykres funkcji f należy przesunąć o 3 jednostki do góry. I w ten sposób powstanie wykres funkcji g. Zaznaczmy jeszcze tutaj punkty odpowiednie na końcach, kółeczka niezamalowane, zamalowane, podpiszmy wykres funkcji i zrobione.